Dzień dobry, cześć. Mateusz Hohol, program Od mózgu do umysłu. Zapraszam na kolejny odcinek. Dziś opowiem Państwu o nowych trendach w kognitywistyce, które często zamykają się w takich przymiotnikach, które w języku angielskim zaczynają się na literkę E. Mówi się, że umysł jest embodied, embedded, enacted i kilka innych. Ale literka E nie będzie dzisiaj naszym jedynym towarzyszem. Zapraszam na podróż po mapie nowych trendów pojmowania, czym jest umysł, czym jest poznanie. Oglądając moje programy, czy w ogóle interesując się umysłem, zapewne część z Was, część z Państwa wie, że kiedy psychologia poznawcza i kognitywistyka rodziły się w pierwszej połowie XX wieku, to umysł porównywano do komputera. Umysł przypomina komputer, co oznacza, że działa w oparciu o jakiś dobrze zdefiniowany kod. Kod przypominający język programowania. Mówiąc krótko, to jest program działania naszego mózgu. Teoria ta w latach 80. została w pewnym sensie skodyfikowana i spopularyzowana przez Jerry'ego Fodora, nieżyjącego już psychologa, filozofa, kognitywistę, który twierdził, że wyższe procesy umysłowe polegają na manipulowaniu przez mózg na arbitralnych, czyli pozbawionych znaczenia, amodalnych, czyli niepowiązanych ze zmysłami i przypominających język symbolach. Zupełnie jak w języku programowania. Wszystko zależy, jak sobie coś zdefiniujemy, jaka jest składnia, no to taka będzie struktura procesów. I Jerry Fodor w związku z tym stwierdził, że nasz mózg napędzany jest językiem myśli. Do tej tezy języka myśli doszło jeszcze kilka innych tez. Jedna z nich pokutuje często w literaturze popularyzatorskiej, że myślenie to jest coś, co dzieje się w specjalnie przeznaczonych do myślenia obszarach mózgu, na przykład korze czołowej, czy szczególnie korze przedczołowej, a obszary, które obsługują percepcję, na przykład kora wzrokowa, czy działanie, kora ruchowa, też w płacie czołowym, no to są struktury do widzenia i ruszania się, ale to nie są centra naszego myślenia. Mówiąc krótko, ten język myśli działa, jest przetwarzany w specjalnych obszarach, takich jak kora przedczołowa. To, że obszary percepcyjne i obszary ruchowe nie są związane z wyższym myśleniem, sprawia, że w zasadzie ciało, które gdzieś w świecie się porusza, do którego docierają bodźce, nie jest dla myślenia tak ważne. Mówiąc krótko, Fodor i wcześniej kognitywiści, którzy podkreślali, że nasze procesy umysłowe bazują na języku myśli, ten pogląd był bardzo mózgocentryczny. Mózg i koniec. Badając mózg, rozumiejąc, jak działa mózg, zrozumiemy, jak działa umysł. Ta sytuacja pod koniec lat 80. zaczęła się zmieniać i pojawiły się nowe prądy, które początkowo bardzo silnie odróżniały się od koncepcji języka myśli, który zainstalowany miał być gdzieś w korze przedczołowej. I pojawiło się takie słowo embodiment. Po polsku mówimy ucieleśnienie. I to jest pierwsza z literek E, która będzie nas tutaj interesować. Potem nagle pojawiły się kolejne przymiotniki, bowiem stwierdzono, że to ucieleśnienie to nie jest wszystko, co pozwala nam zrozumieć, jak działa umysł. Konieczne jest też to, że ten umysł jest osadzony, embedded w środowisku i wchodzi w interakcję z elementami środowiska. Ten umysł jest enacted. Tutaj nie ma dobrego tłumaczenia na polski, mówi się enaktywizm, ale znowu literka E, że w zasadzie to umysł działa w sprzężeniu zwrotnym ze środowiskiem. Pojawiły się kolejne przymiotniki, które miały to jeszcze silniej podkreślić. Być może nasz umysł rozszerza się poza nasze ciało na środowisko, a być może w ogóle centrum poznawczym, no czego umysłu, nie wiem czego, ale centrum poznawcze jest w ogóle poza jednostką. Być może wchodzimy w interakcję, wchodząc w interakcję z innymi osobami i przedmiotami, tworzymy taką rozproszoną sieć społeczną. I tutaj określono to jako distributed cognition. I chciałbym opowiedzieć Państwu o tych poglądach i tych modnych literkach, tych modnych słowach zaczynających się na literkę E, ale nie tylko na E, bowiem mamy też distributed i situated cognition, w formie takiej mapy drogowej. Czy korzystając z takiego schematu, który użyliśmy w jednym z naszych artykułów, wyobraźmy sobie takich pilotów w kokpicie. Pytanie jest takie, gdzie jest umysł?
Okej, mamy jednego pilota, mamy drugiego pilota, a więc no, można powiedzieć, że mamy dwa umysły, takie zdroworozsądkowe podejście. Ale ci piloci rozmawiają ze sobą, ci piloci no, lecą, tak, sterują samolotem, wykorzystują do tego nie tylko własne zmysły, ale polegają w ogromnej mierze na instrumentach. I teraz pytanie jest nawet nie tyle takie, ile tu mamy umysłów. To jest pytanie metafizyczne, trudno je rozwiązać. Pytanie jest takie, gdzie są procesy poznawcze? Przyjrzyjmy się temu pierwszemu pilotowi. Zakładam, że to jest pierwszy pilot, główny pilot, ten po lewej. Czy jest tak, że procesy poznawcze to jest tylko to, co jest w głowie tego pilota? No taki byłby pogląd Jerry'ego Fodora, że prowadząc ten samolot, pilotując, on wykorzystuje po prostu jakiś język myśli, który dokonuje obliczeń. No i ten język myśli działa bardzo podobnie jak komputery, których używa pilot. Ale być może to nie jest wszystko. Być może procesy poznawcze tego pilota rozciągają się na środowisko. To znaczy dzieje się bardzo, bardzo dużo i ten pilot musi operować bardzo wieloma informacjami, no żeby się nie rozbić i doprowadzić do startowania i lądowania w sposób bezpieczny, w czasie, nie złapać opóźnień w ogóle. Być może umysł człowieka jest za słaby, żeby do tego doprowadzić, żeby prowadzić, nie wiem, Dreamlinera choćby. Ale tak jak nasza pamięć robocza jest ograniczona i możemy sobie pomóc kalkulatorem albo liczydłem, no to być może ten pilot wykorzystuje, żeby rozszerzyć swoje procesy umysłowe, może wykorzystuje też instrumenty. I być może przepływ informacji między nim a tymi instrumentami jest tak gęsty, że proces poznawczy to nie jest tylko coś, co dzieje się w głowie, tylko to jest interakcja, którą pilot wykonuje własnym ciałem z instrumentami. Więc to poznanie może jest rozszerzone. Ono może jeszcze być usytuowane, to znaczy to Jerry Fodor mówił, no, że ludzki umysł to jest coś w miarę stałego, to znaczy te procesy są dobrze określone. Być może to, co dzieje się w środowisku, sprawia, że one w zależności od tego, jakie są wymagania środowiskowe, zmieniają zupełnie swój przebieg. I o tym mówi słówko situated, usytuowany.
On może być też głęboko osadzony w tym środowisku. Co przez to rozumiem? Może być głęboko osadzony w taki sposób, że to nie jest tylko chwilowa interakcja pilota z instrumentami, tylko nastawienie umysłu na to, żeby wchodzić w interakcję z przedmiotami, w tym wypadku z komputerami, ale także z innymi elementami środowiska, czyli tym drugim pilotem. I tutaj pojawia się słówko enactive. Na polski no to jest niezgrabne enaktywizm. Zaraz o tym coś więcej. Być może umysł to nie jest coś wewnętrznego, coś, co przynależy tylko do jednej jednostki, ale może to jest coś, co rodzi się w interakcji, no właśnie takiej dialogicznej między tymi dwoma pilotami. Wszędzie tutaj, jak Państwo widzieliście, mam nadzieję, jest miejsce na to, że jest jakaś jednostka, ona ma swoje procesy poznawcze i one mogą być modyfikowane w interakcji z instrumentami albo z drugim pilotem. One muszą się dostosowywać do sytuacji, w której ci piloci się znajdują. Ale być może, i to jest idea poznania, które jest rozproszone, być może cały ten system, który obejmuje komputery, obejmuje dwoje osób, obejmuje sytuację, można rozpatrywać jako wielki zbiór poznawczy, wielki proces poznawczy. Być może nie ma sensu, aby wyjaśniać zachowania, odnosić się do tej, wychodzić od tej perspektywy indywidualnej, tak jak ja zacząłem dzisiaj. To znaczy jest mózg, ten mózg może rozszerzać swoje działanie w oparciu o przyrządy. Być może należy stwierdzić, że inteligentne działanie wyłania się z jakiejś kolektywnej interakcji między, jak to się mówi po angielsku, agentami, po polsku może najlepiej powiedzieć podmiotami i instrumentami, z których wykorzystują. Proszę Państwa, bardziej szczegółowo stwierdzenie, że poznanie jest ucieleśnione, to był taki prąd, który otworzył w ogóle tą furtkę do wyjścia poza metaforę komputerową. Stwierdzenie, że poznanie jest ucieleśnione, ma wiele znaczeń. Tutaj bądźmy fair. Natomiast większość badaczy i teoretyków zgadza się, że to oznacza, że to, jakie mamy ciała, jakie one mają strukturę, to wpływa na nasze procesy poznawcze. Na poziomie mózgu nasze ciała, które odbierają informacje ze środowiska i reagują na nie, Procesy poznawcze są uzależnione nie tylko od dedykowanych rejonów takich wyższego myślenia, jak wierzono, na przykład kory czołowej czy przedczołowej, ale też obszarów powiązanych z percepcją i działaniem. A więc to nie jest tylko tak, że kora słuchowa służy do słyszenia, kora wzrokowa do widzenia, kora ruchowa do poruszania palcem. Jest raczej tak, że te struktury są pełnoprawnymi centrami naszego myślenia, bowiem dzięki nim nasze ciała, embodiment, ucieleśnienie, wchodzą w interakcję ze środowiskiem. Mówiliśmy też jednak, że poznanie jest osadzone. No, nie tylko nasze ciało, ale także coś, co znajduje się poza nim. To mogą być czynniki fizyczne albo jakieś artefakty kulturowe, mogą trwale kształtować nasze procesy poznawcze. No, wyobraźmy sobie, że mój umysł nie jest zależny tylko od tego, że jestem istotą pionową, jestem ssakiem należącym do homo, tak, który ma dwie ręce i dwie nogi i stały rozstaw między oczami, ale też jestem ssakiem i człowiekiem, który zamieszkuje jakąś niszę środowiskową. I ta nisza środowiskowa kształtuje trwale moje procesy poznawcze. Dostraja algorytmy mojego mózgu do tego, żeby tworzyć procesy poznawcze. Tutaj podkreśliłem słówko trwale. Przeciwnicy tej perspektywy mówili, że takie skupienie się na stałych elementach ciała i środowiska nie pozwala wyjaśnić tego, że my potrafimy się adaptować też do nowych sytuacji. Wobec tego zaczęto podkreślać, że umysł jest również usytuowany, situated. To oznacza, że pewne pozacielesne czynniki mogą przejściowo w jakichś warunkach zmieniać takie nasze domyślne, defaultowe sposoby myślenia i działania. A więc z jednej strony ciało i względnie stała nisza środowiskowa nadają strukturę naszemu myśleniu, ale to nie oznacza, że ono nie może dostosowywać się do nowych warunków. Ale mówiłem też, że poznanie może rozciągać się gdzieś poza nasze ciało. Słówko osadzony miałoby oznaczać, że nasze procesy poznawcze dzieją się w jakimś środowisku. Być może to środowisko może stawać się częścią tych procesów poznawczych. Przykład liczydła, które pozwala mi odciążyć pamięć roboczą i nie zapomnieć jakiejś operacji, zapisania na kartce albo używania jakichś wymyślnych technologii, takich jak na przykład kokpit w samolocie, albo choćby kiedy piszę artykuły naukowe, nie wyobrażam sobie, że bez komputera, który pozwalałby mi zapisywać swoje myśli, odmrażać, zamrażać je w pewnym sensie, następnie odmrażać, wracać do nich, no byłbym w stanie cokolwiek intelektualnie osiągnąć. Ja sądzę, że nie. Podziwiam średniowiecznych uczonych, którzy pisali wolno, mieli kłopot z mazaniem tego, musieli wracać do wielu stron. Teraz myśli się po prostu łatwiej. Chcę powiedzieć, że to, co nazywamy procesem poznawczym, może być rozszerzone nie tylko poza mózg, ale też poza ciało. Może rozszerzać się na środowisko. Niektórzy twierdzą jednak, i to jest taka najbardziej radykalna tutaj perspektywa, że to, co nazywamy systemem poznawczym, może obejmować wielu współdziałających ze sobą osobników, tych agentów, czy wiele podmiotów i artefakty, takie jak choćby kokpit. Nie istnieje żadne centrum poznawcze, to znaczy indywidualny mózg. Być może podejmujemy decyzje, rozwiązując wspólnie problemy, takie jak na przykład czy wylądować, czy nie, kiedy są jakieś trudne warunki. Być może podejmują tę decyzję nie poszczególne osoby, tylko cały złożony system. Oczywiście jak coś się stanie, trzeba przypisać odpowiedzialność jednej osobie. Ale być może nasze najbardziej złożone osiągnięcia poznawcze, nasze największe osiągnięcia kulturowe, takie jak język, matematyka, literatura, technologia, są dziełem właśnie takich rozproszonych procesów, które przypominają kolektywne podejmowanie decyzji w ruju pszczół czy ruju mrówek. Proszę Państwa, i to nie jest tylko jakaś metafizyczna spekulacja. Jestem jakby w ogóle daleki od zainteresowania tego typu spekulacjami. Wszystkie te perspektywy, że umysł jest ucieleśniony, osadzony, usytuowany czy rozproszony, oparte są na badaniach i oparte są na też symulacjach komputerowych. Mówiąc krótko, to nie jest pytanie, jak jest naprawdę. Oczywiście część filozofów będzie pytać, jak jest naprawdę, i ich będzie to interesować. Natomiast większość kognitywistów czy większość psychologów raczej zastanawia się, w jaki sposób jest najsensowniej myśleć czy pojmować procesy poznawcze jako rozszerzone, rozproszone, osadzone, tak, żeby zrozumieć ludzkie zachowania w najlepszy sposób.
Na koniec jeszcze jedna perspektywa, enaktywizm. Tutaj nie ma niestety takiego zgrabnego tłumaczenia. Tutaj pomysł jest taki, żeby zrozumieć, czym jest poznanie, należy zrozumieć współzależności pomiędzy podmiotem i jego środowiskiem, przy czym do środowiska należą też inne osoby. Że tutaj kluczowym słowem jest stała interakcja, stała wymiana informacji. To, co nazywamy poznaniem, to w ogóle nie jest coś, co jest. To jest coś, co wyłania się, jak mówią niektórzy filozofowie, to jest coś emergentnego, co pojawia się w interakcjach z innymi osobami i ze środowiskiem. Na koniec jednak, gdzie tutaj jest miejsce na język? Czy te perspektywy, obojętne, czy one są wszystkie prawdziwe, czy one się wykluczają? Tutaj badacze kłócą się ze sobą mocno na ten temat. No, mówiąc krótko, można być zwolennikiem ucieleśnienia umysłu, ale no nie zgadzać się na rozszerzenie umysłu albo nie zgadzać się na to, że jesteśmy jak mrówki czy pszczoły, które podejmują decyzje kolektywnie i tylko się nam wydaje, że jesteśmy inteligentnymi jednostkami obdarzonymi podmiotowością. Można przyjmować któryś z tych poglądów, odrzucając inne, co warto podkreślić. Oczywiście można też je nieco inaczej definiować. Być może w komentarzach pojawią się jakieś zarzuty, że zdefiniowałem te pojęcia w inny sposób niż czytali. Oczywiście, sam znam wiele takich definicji. Tutaj muszę niestety przyznać, że moja dziedzina, czyli kognitywistyka, no, cierpi na bałagan pojęciowy w tej kwestii. Ale chcę zadać inne, bardziej fundamentalne pytanie na koniec, zamiast grzebać w szczegółach. Gdzie tu jest miejsce na język? Czy te perspektywy oznaczają, że fodorowski język myśli, który byłby kodem, w oparciu o który działa nasz mózg, no, że tego kodu nie ma, czy to jednak daje się pogodzić? Historycznie rzecz biorąc, ucieleśnione poznanie powstało w opozycji do teorii języka myśli. I te inne E oraz no, nie zaczynające się na E perspektywy, również i one często no, kładzie się w opozycji do teorii języka myśli i takiej wizji umysłu jako programu komputerowego. Ale są badacze, którzy z powodzeniem łączą te koncepcje i wierzą, że istnieje jakiś język myśli. Oni są wprawdzie w mniejszości. Ale pojawiła się pewna perspektywa badawcza, która jest aż oczywista, ale nagle zaczęto ją eksplorować na różne sposoby, testować, budować eksperymenty i ta oczywistość no, stała się ważnym elementem całej tej mapy, całej tej układanki.
Pytanie o rolę języka w ucieleśnionym umyśle czy w umyśle rozszerzonym zadali pytacze tacy jak Daniel Dennett, Andy Clark czy Guy Dove. Ci badacze twierdzą, oni różnią się, jeśli chodzi o poglądy w pewnych ważnych szczegółach, niemniej przyjrzyjmy się temu, co ich raczej łączy, niż to, co ich dzieli. Badacze ci twierdzą, że nie istnieje żaden wrodzony program komputerowy, który nazywany jest językiem myśli. Okay? Nasz umysł jest po prostu ucieleśniony albo po prostu rozszerzony. Nie ma tam żadnego programu pod tytułem język myśli. Ale jeśli nauczymy się języka naturalnego, na przykład języka polskiego, angielskiego, francuskiego, migowego, to nasz mózg dostaje nowe narzędzie programistyczne, jak mówią ci badacze, które pozwala nam na znacznie więcej, pozwala nam się koordynować. Wreszcie, jak twierdzą przynajmniej Andy Clark i Guy Dove spośród tych trzech prominentnych badaczy, język jest formą rozszerzonego poznania. Język polski przypomina liczydło. Jeśli nauczymy się języka, to różnimy się od zwierząt tym, że możemy werbalizować albo zapisywać pewne nasze myśli, wracać do nich, jak mówi Andy Clark, zamrażać je i odmrażać, a przez to systemy naszych mózgów wchodzą na zupełnie inny poziom koordynacji. I mówiąc krótko, w tej perspektywach tych wszystkich E, które mają nam mówić, że umysł jest ucieleśniony, rozszerzony, być może rozproszony, to, że my współpracujemy ze sobą i z innymi artefaktami, w tym wszystkim niezwykle ważną rolę koordynacyjną pełni język. Jak mówi Guy Dove, język jest formą takiego neurowzmocnienia czy neuroulepszenia. Mówi się, on tutaj używa analogii do jakiegoś implantu, który pozwalałby działać mózgowi lepiej. No, to nie jest science fiction. Być może, znaczy na razie jest science fiction, być może kiedyś nie będzie, ale takim implantem, który każdy z nas, słuchaczy tego wykładu, ma w swojej głowie, jest język. To ten język nadaje supermoce naszym umysłom. Dzięki.